Hej, cześć, witajcie, ja jestem Klavia Lps i witam Was w tym życzeniowym odcinku. Dlaczego życzeniowym? No bo po prostu chcę Wam złożyć życzenia na Dzień Dziecka. A, no i chciałabym Was poinformować, że chyba odchodzę z kanału. No niestety, bardzo Was przepraszam, że taka bardzo przykra informacja. I mówię Wam ją właśnie w Dzień Dziecka. Ale jeszcze nie wiem, bo po prostu no, mam bardzo małą aktywność i nie wiem, czy to się w ogóle poprawi. A więc jakby już nie było żadnego filmu na tym kanale, to proszę nie zdziwcie się. Ale przechodząc do sedna. Życzę Wam wszystkim udanego dnia, no, dużo prezentów i przede wszystkim zdrowia, zwłaszcza w tym trudnym okresie. I pamiętajcie, myjcie ręce. W sumie no to nawet Wam pokażę moje prezenty na właśnie Dzień Dziecka. A więc tutaj będzie zdjęcie moje, oczywiście zamazaną twarzą, bo nie chcę Wam pokazać mojego ryja, jak na razie. Taką bluzę oto dostałam oraz dostałam taką oto lampkę. Tutaj jest piękna lampka i tutaj nagrywam, a tutaj jest tło. A jest 20, więc jakbym nagrywała przy oknie, to w ogóle by żadnego światła nie miała. I ta lampka jest po prostu spełnieniem moich marzeń. Bo właśnie dzięki niej jakość jest serio mega i no naprawdę super wszystko widać. A naprawdę bardzo mi zależało na takiej lampce, bo no jak wiecie, jak jest to żółte światło, to jakość nie jest wyśmienita. A wręcz przeciwnie, jest ona fatalna. A, no i oczywiście chciałabym Was zaprosić na mojego Instagrama oraz TikToka. Tutaj albo tutaj będziecie mieli nazwę. Chociaż w sumie nie wiem, czy będę pisała, bo na tym i tu, tu i tu nazywam się tak samo, czyli Klavia_LPS. A, i chciałabym Was jeszcze zaprosić na mój drugi kanał, czyli Piper Catbridge. Jest to kanał związany z końmi. Będzie tam na pewno SSO, Alicja Online, nie wiem, może nawet i tam jakiś serial ze szlejchami nagram. Za dużo spoilerów. Ale chciałabym też zrobić taki kanał, gdzie po prostu by były jakieś vlogi z mojej stajni, gdzie jeżdżę, bo tak, jeżdżę konno. I no bym jakieś vlogi robiła i tak dalej, wiecie.
Dobra, ale już bez przedłużenia ja się z wami żegnam. No, jeszcze raz życzę wszystkim najlepszego z okazji Dnia Dziecka. No i ja się z wami żegnam. No i naprawdę nie zdziwcie się, że jakbym nie nagrywała filmów przez bardzo długo, to się nie zdziwcie. I no po prostu tak to albo odeszłam, albo no po prostu zrobiłam sobie przerwę i nie wiem po prostu, co nagrać. Chociaż w sumie mam jeden pomysł na film, ale na razie no, nie wiem, jak to nagrać i no staram się to <laughs> nagrać. Ale z tą lampką będzie mi o wiele, wiele lepiej. A więc ja się już z wami żegnam. Udanego dnia dziecka. No i co? Papatki!